Wybieram się na Kilimandżaro, będę atakował już po raz drugi tę górę w towarzystwie tym razem mojej żony. To jest taki nasz zabieg sportowy, ale jednocześnie też społeczny, dlatego chcemy zachęcić ludzi do aktywności. Oczywiście nie mówimy tak ekstremalne jak Kilimandżaro, ale do zwrócenia uwagi na to, że razem można więcej, że wspierajmy się w przygotowaniach, mierzmy wysoko, to wcale nie musi być prawie 6000 metrów, ale w tym trudnym czasie, jaki mamy w tej chwili około pandemiczny, powinniśmy zwrócić uwagę na to, że są jeszcze cele do zdobycia i że warto zadbać o swoje zdrowie, by te cele zdobywać. Ruszam na Kilimandżaro 26 lutego. Na razie dużo chodzimy, zrobimy zresztą ten atak na Kilimandżaro jako Walking Lovers i mamy zamiar to takie nasze zielone serduszko zatknąć na szczycie tej pięknej góry. Robimy dużo treningu ogólnorozwojowego, czyli tak zwany core ćwiczymy. Umiarkowanie długie dystanse. Chodzimy, wspinamy się po polskich górach, dosłownie jesteśmy w przeddzień wyjazdu do Szklarskiej Poręby. Będą kolejne jeszcze stacje, właściwie to są takie utrudniacze tylko, bo powiedzmy sobie szczerze, nie przygotujemy się ani w Pieninach, ani w Sudetach do zdobycia wulkanu Kilimandżaro, ale jeżeli chodzi o maszerowanie po skałach, po śniegu, wytrwałości pewnej, której wymaga każdy kolejny dzień, to z całą pewnością to już się dzieje. No i najważniejsze dla każdej wyprawy górskiej, bo można być przygotowanym fantastycznie, ale musi być zadbana logistyka. Każdy detal sprzętu musi być dokładnie przejrzany, sprawdzony, niektóre elementy zdublowane po to, żeby mieć rezerwę i dopiero wtedy, jak będziemy gotowi pod względem logistycznym, a fizycznym to już się dobrze dzieje, naturalnie ruszamy i sięgamy po to, co zamierzyliśmy sobie.